Że nie są oficerami pochodzenia żydowskiego. Pierwsi, jacy powypadali z wojska i byli degradowani z pułkowników na przykład do stopnia szeregowego, to byli między innymi pułkownik Dodik, który uratował mu siedzenie w Szczecinie. I na tej liście znajduje się również pułkownik Sadykiewicz, ten, który go ochraniał tutaj ze szczebla Głównego Inspektoratu Szkolenia, kiedy ten był dowódcą dywizji w Szczecinie. Eliminowano oficerów pochodzenia żydowskiego i oficerów polskich im sprzyjających.
Niżej wymienionych pozbawiam stopnia oficerskiego z powodu braku wartości moralnych i orzekam ich powrót do stopnia szeregowca.
Zachowało się sześć rozkazów, sześć rozkazów, to w sumie tysiąc trzysta czterdzieści osiem nazwisk.
Tam ostatnie degradacje to były chyba w siedemdziesiątym siódmym, ósmym roku jeszcze podpisywane przez Jaruzelskiego.
Ostatnich z nich generał niszczył jeszcze w połowie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku.
Bo przy okazji na stanowisku szefa sztabu, a przedtem szefa G Z P nie można nie zajmować się polityką. Jaruzelski wchodzi do Komitetu Centralnego, a tam trwa już ostra walka polityczna w oku Gomułki. Jaruzelski dołącza do generała Mieczysława Moczara, do grupy tak zwanych partyzantów. sześćdziesiąty ósmy rok i Jaruzelski na skutek wypadków marcowych i przesunięć politycznych awansuje na ministra obrony. Przy pełnej aprobacie Moskwy.
Pierwszym zadaniem Wojciecha Jaruzelskiego jako ministra obrony narodowej P R L jest przygotowanie Ludowego Wojska Polskiego do udziału w inwazji na Czechosłowację.
dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Za godzinę, za dwie, wydarzenie to poruszy świat. Ci, którym się wydawało, że wyrwanie Czechosłowacji z Układu Warszawskiego to już tylko kwestia czasu, podniosą faryzeuszowski lament.
To był pierwszy przypadek w dziejach Ludowego Wojska Polskiego, że wojska te operacyjne działały poza granicami własnego państwa. Wraz z wojskami sowieckimi, węgierskimi, bułgarskimi, nie weszli tylko wtedy Rumuni i nie weszli Niemcy.
Dowódcą drugiej armii, tej, która weszła do Czechosłowacji, był generał Florian Siwicki. O, jeden z najbliższych współpracowników wieloletni Generała Jaruzelskiego. Generał Jaruzelski miał nad tym jakby nadzór ogólny, raczej jakby ponosił polityczną odpowiedzialność niż czysto wojskową. Jakby Siwickiego, Siwickiego Czesi pobili tam, znaczy wojska polskie zostały pobite przez Czechów pod Jičínem na przykład, no to głównym odpowiedzialnym byłby generał Siwicki oczywiście. I on by pierwszy głowę, że tak powiem, no, czapkę generalską stracił.
No Czesi się nie bronili, zresztą Dubček wydał odezwę do narodu, żeby nie stawiali zbrojnego oporu. My żeśmy wysłali tam blisko dwadzieścia siedem tysięcy wojska. No, skala, o skali i rozmachu może świadczyć to, że tam było sześćset czołgów. No, to, to, to po prostu na bezbronny naród to wszystko ruszyło.
Żołnierze bratnich armii jeszcze raz się poznali, zdobyli jeszcze jeden powód do wzajemnego zaufania. Poznali, czym jest reakcja i rewizjonizm w konkretnym działaniu. Wyświadczyli socjalistycznym siłom Czech i Słowacji dobrą przysługę. Dali im szansę, szansę wyprowadzenia kraju z anarchii. Niech umieją skorzystać z tej pomocy.
Okupowaliśmy szesnaście procent ich terytorium tą, tą masą wojska. Generał Jaruzelski nigdy nie zjawił się w Czechosłowacji, nigdy nie wizytował wojsk. Zresztą to już się stało u niego jak gdyby takim mechanizmem obronnym. Jego tam nie można nigdzie zlokalizować. To samo proszę sobie zwrócić uwagę, że w siedemdziesiątym roku, kiedy rozprawiał się z robotnikami na Wybrzeżu, nigdy się nie pojawił na Wybrzeżu. Cały czas siedział w Warszawie, podobnie zachowywał się w okresie inwazji na Czechosłowację. Odegrał rolę taką, jak odgrywa minister obrony narodowej. Wszystko dopiął na ostatni guzik, za wszystko odpowiadał, wydał wszystkie stosowne rozkazy.
Его роль, как всегда, роль слуги.
Jego rola była jak zawsze rolą sługi.
Ему приказали, он пошел.
Kazali mu, to poszedł.
Ему приказали идти на Болгарию, он бы пошел на Болгарию.
Gdyby kazali mu iść na przykład na Bułgarię, też by poszedł.
Ему совершенно все равно. Он слуга, он исполнитель.
Jemu było wszystko jedno, był sługą, był wykonawcą.
И как таковой он никогда э, не отклонялся от заданных ему задач.
Nigdy nie odmawiał wykonania proponowanych zadań.
Он всегда исполнял то, что ему.
Zawsze robił to, co mu kazali.
W sześćdziesiątym ósmym roku generał Jaruzelski, no można powiedzieć, opływa w zaszczyty. Jeszcze w trakcie agresji zostaje awansowany na generała broni. Otrzymuje medal sowiecki pięćdziesięciolecia rewolucji październikowej, co tam był wysoko notowany, i jednocześnie otrzymuje order Lenina, co chyba było najwyższym odznaczeniem w Związku Sowieckim.
Wysokie bojowe odznaczenia radzieckie wręczył marszałek Greczko tym, co wspólnie walczyli na szlaku od Lenino po Berlin.
Czyli w sześćdziesiątym ósmym roku Rosjanie z nawiązką odpłacają za jego dotychczasową wierność i służbę.
Ярузельский не выглядит человеком чести.
Jaruzelski nie wygląda na człowieka honoru.
Вы почитайте его разговоры с Брежневым, как он подобострастно, как вот слуга.
Proszę poczytać jego rozmowy z Breżniewem. Był taki uniżony, jak sługa.
Вот он. Это не человек чести, это слуга, это лакей.
To nie człowiek honoru, to sługa, to lokaj.
Tacy bezwzględni ludzie jak Jaruzelski coraz bardziej są Moskwie potrzebni. Na forum powołanego wówczas Komitetu Ministrów Obrony Narodowej Układu Warszawskiego Jaruzelski w imieniu Moskwy potrafił yy, no, krytycznie odnosić się do jakichś wątpliwości zgłaszanych przez innych ministrów Obrony Narodowej Układu Warszawskiego.
Więc można powiedzieć, że był już pierwszym wśród wszystkich ministrów, najważniejszym ministrem obrony narodowej dla Moskwy.
Wielce szanowny towarzyszu marszałku Greczko, drodzy radzieccy goście, sprawia nam szczególną radość i satysfakcję, iż w dniu dzisiejszym spotykamy się z najwyższą delegacją bratniej nam sojuszniczej Armii Radzieckiej w trakcie jej wizyty w naszym kraju.
Uroczysty akt przekazania radzieckim towarzyszom broni wiernej kopii sztandaru frontowego pierwszej Dywizji Piechoty imienia Tadeusza Kościuszki. Na wspólnym szlaku walk i zwycięstw pod frontowymi sztandarami dojrzewało wśród polskich i radzieckich żołnierzy braterstwo broni. Nierozerwalne, scementowane wspólnie przelaną krwią.
Od niego zależało wszystko w siłach zbrojnych. Nikt już mu nie bruździł w K C.
Przychodzi rok siedemdziesiąty i przychodzi Wybrzeże. Jest tym, który bez szemrania wykonuje rozkaz. Nie protestuje, kiedy Gomułka każe strzelać. On sam osobiście, że tak powiem, nie strzela, bo jest w Warszawie w centrum dyspozycyjnym, ale strzelają jego podwładni.
Wszystkie rozkazy najwyższego szczebla związane z użyciem broni po linii wojskowej wydawał generał Jaruzelski. I tutaj nie ma najmniejszych wątpliwości. Gomułka mógł sobie co chciał mówić, mógł sobie bredzić, że nawet użyć rakiety, użyć lotnictwo, ale żeby to lotnictwo poderwać, te rakiety odpalić, to musiał paść rozkaz generała Jaruzelskiego. I taka jest odpowiedzialność generała Jaruzelskiego. Dowody w sensie materialnym wyczyszczono. Zrobiono to tak, że kiedy się okazało, że Trójmiasto i Szczecin i w części Elbląg zostały spowite trupami, to generał Jaruzelski nakazał całą dokumentację wojsk operacyjnych działających w Trójmieście ściągnąć do sztabu generalnego. Wszystkie dokumenty, od rozkazów najdrobniejszych, później zostały zniszczone. I tak generał Jaruzelski zatarł za sobą, przynajmniej w tym wypadku mu się udało wszystkie ślady. Sam w te miejsca się nie udawał. Siedział w Warszawie i rozgrywał sprawy związane z władzą i pozostaniem na stołku.
Już na początku grudnia siedemdziesiątego roku władze P R L zdawały sobie sprawę z tego, że nastąpi za chwilę krach. I w związku z tym część ludzi elity władzy P R L próbuje ten kryzys, jak zawsze, wykorzystać do swoich celów, do walki o władzę. I tak się dzieje. I na tym tle dopiero lepiej zrozumiemy zachowanie Jaruzelskiego.
Grał w ekipie, która zmierzała za pomocą zamachu stanu, bo tak bym określił wydarzenia siedemdziesiątego roku, do pozbawienia Gomułki władzy.
Kiedy po masakrach doszło do przesilenia i odwołanie Gomułki stało się możliwe dlatego, że Moskwa wyraziła mu swoje wotum nieufności w specjalnym liście K C do biura politycznego, to urealniło spisek gierkowców, w skład którego Jaruzelski wchodził.
Brał udział w takich konwentyklach mających za zadanie wypracowanie sposobu odsunięcia Gomułki i zastąpienia go Gierkiem.
Ponieważ jednak sytuacja w kierowniczym gronie biurze politycznym była absolutnie patowa, to znaczy nie dawało się de facto obalić Gomułki, Jaruzelski wykonał dwie pokerowe decyzje. Stwierdził po pierwsze, że nie ma dalszych sił wojskowych, żeby zapewnić bezpieczeństwo innych miast, a za lada moment ruszy się Warszawa czy Kraków. No i właściwie padnie system. Blefował, miał siłę. Kłamał. I to kłamstwo odegrało decydującą rolę w, w przekonaniu ludzi Gomułki, że przyszła pora kapitulacji.
Rozgrywa swoją osobistą, indywidualną